Komentarz po wygranym meczu zawsze jest miły, fajny i przyjemny, ale nie ukrywam, że to zwycięstwo nie wzięło się z kapelusza. Myśmy naprawdę tutaj przyjechali po to, żeby powalczyć o 3 punkty, żeby postawić się Widzewowi. Zdawaliśmy sobie z tego sprawę, że to jest bardzo ciężki teren. Widzew u siebie nie zwykł przegrywać, tutaj przegrał nawet Lech, więc tym większa mobilizacja nasza i w nagrodę mamy bardzo ważne w naszej sytuacji 3 punkty, szczególnie po tej przykrej porażce z Lechem w niedzielę u siebie. Zagraliśmy z olbrzymią determinacją, zaangażowaniem. Oczywiście można czepiać tam rozwiązania pewnych sytuacji, jakości w niektórych sytuacjach. No ale my, mając tylko 9 punktów i te zespoły, które tam się już drapią za nami, musieliśmy zareagować. Dzisiaj zareagowaliśmy naprawdę bardzo dobrze i w nagrodę mamy 3 punkty. Cieszę się, duże słowa uznania dla chłopaków. No i gramy dalej. Te 3 punkty dają też takie 2 tygodnie spokojnej pracy przy tych zgrupowaniach kadry. Część zawodników się rozjedzie, ale pozostali z głową podniesioną będą mogli popracować nad poprawą tego, co jeszcze nam dzisiaj szwankowało. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Pora na pytania z sali. Chciałbym przypomnieć, że przed zadaniem przedstawiamy się i podajemy nazwę redakcji. Mikrofony ma Daniel z mojej lewej, z Państwa prawej strony.
Dobry wieczór, trenerze, Michał Gaja z Radiem Kielce. Przed meczem mówił pan, że przed tym spotkaniem trzeba zagrać tak dobrze jak z Lechem, powielić te dobre elementy, ale przede wszystkim ustrzegać się tych negatywnych, które powodują, że często Korona mecze przegrywała albo nie wyciągała takich wyników, jak chciała. Dzisiaj raczej nie udało się powielić tego dobrego, co z Lechem, przynajmniej nie w większości fragmentów, ale udało się chyba wystrzegać tego, co powodowało, że tak często Korona kończyła bez punktów lub z niezadowalającą liczbą tych punktów.
Trochę mi pan zamieszał w głowie tym pytaniem, no ale postaram się w jakiś sposób dotrzeć do sedna. Oczywiście my sobie zdawaliśmy z tego sprawę, że jeśli będziemy powielać te błędy, które w meczu z Lechem, to nas zwycięstwo w meczu z Lechem kosztowały 2 minuty drzemki po wyjściu na prowadzenie, więc Ta koncentracja, konsekwencja, powtarzalność, odpowiedzialność, to te słowa, myślę, były najważniejsze podczas naszej odprawy, abstrahując od spraw już stricte taktycznych. Ale myślę, że w dobry sposób zneutralizowaliśmy najsilniejsze strony Widzewa. Rondić, można powiedzieć, był odcięty od podań i rzeczywiście wiele dzisiaj nie pokazał. Bardzo groźne były te boki, dlatego u nas ta zmiana w przerwie, bo tamta strona nasza prawa defensywy trochę nie dojeżdżała, więc taka zmiana taktyczna. Wykorzystaliśmy też swoje mocne fragmenty, bo stałe fragmenty w naszym wykonaniu były bardzo groźne, strzeliliśmy po nim bramkę. Co prawda, wiadomo, po rzucie wolnym na dwie raty, ale ta bramka wpadła, także no, jakieś wnioski zostały wyciągnięte po meczu z Lechem. Widzew miał swoje sytuacje, bo ja nie mówię tutaj, że tu się nic nie działo. Rzeczywiście Widzew miał swoje sytuacje. W niektórych fragmentach meczu był groźny, no ale zwycięstwo się nie sądzi. Mamy 3 punkty i jedziemy w dobrych humorach do domu.
A czy wiecie już, jak poważna jest kontuzja Ksawera Dziekońskiego?
No ma lekko nadrywany mięsień skośny brzucha, więc mi jest trudno powiedzieć, jak to będzie wyglądało czasowo. Ja wierzę, mam takie zapewnienie mojego sztabu medycznego, że po przerwie na kadrę będzie gotowy.
Bo dzisiaj Rafał Mamlas dał bardzo dobry sygnał.
Rafał Mamla po raz kolejny dał bardzo dobry sygnał i nie będziemy teraz rozwijać tematu, kto by dzisiaj bronił, gdyby Ksawier był zdrowy, ale Rafał pokazał, że jest prawdziwym kozakiem. Debiut w Ekstraklasie na takim stadionie i dawał sobie radę.
Dziękuję i gratuluję.
Dziękuję.
Czy mamy kolejne pytania? Trochę szkoda, że Boguś nie ma okazji. Jeśli nie ma, to bardzo dziękuję za udział w pierwszej części konferencji. Za chwileczkę część druga z udziałem trenera Daniela Myśliwca.
Dziękuję Państwu, dobranoc.
Dobry wieczór.
Poproszę o komentarz do dzisiejszego spotkania.
Bogowie futbolu siedzą teraz na swoim miejscu i cieszą się i śmieją z myśliwca, który powiedział, że w tamtym sezonie w konferencji przed tym meczem powiedziałem, że takie mecze jak mieliśmy z Lechią w tamtym sezonie byśmy przegrali i taki szybki flashback do tamtego sezonu i taki mecz przegraliśmy, bo na gorąco nie chciałbym jakoś wchodzić w głębszą analizę taką kompleksową, bo tu musiałbym się podeprzeć danymi.
Ale nie umiem wytłumaczyć, jeszcze raz podkreślę na gorąco, tego, jak mogliśmy tak dobry, szczególnie pierwsze 30 minut, wypuścić z rąk, nie wykorzystać jednej z całkiem dobrych sytuacji, zdobyć bramkę i zdobyć bramki. Przez co myślę, że daliśmy szansę rywalowi do tego, żeby się odgryzł i te dwie sytuacje sprokurowane w dużej mierze przez nas w pierwszej połowie mogły dać poczucie Koronie, że jako jedyna może stąd coś tutaj więcej ugrać niż tylko przetrwać. A w drugiej połowie jestem w stanie zrozumieć taki moment, w którym mecz bardziej wyglądał tak, jakby sobie życzyła tego Korona. Czyli wielu piłkarzy nie na pozycjach, próba zagrania bezpośrednio, ale piłki nieprzygotowanej i ta piłka bezpośrednia nie lądowała tak jak w pierwszej połowie za linią obrony, tylko między liniami, gdzie Korona miała wielu piłkarzy bardzo dobrze nastawionych do zbierania drugich piłek i konsekwencja chociażby ta sytuacja z rzutem wolnym, po którym finalnie tracimy bramkę. Także gdybym miał bardzo krótko spuentować, to musimy robić wszystko, żeby naszą dobrą organizację spuentować najlepiej jak najszybciej bramką, co się nie zmienia, ale bez względu na uciekający czas i piłkę, która nie wpada po naszych uderzeniach do bramki, utrzymywać, powiedzmy, konsekwencję taką, która powoduje, że możemy stworzyć więcej sytuacji, ale na pewno najważniejsze jest to, że jeżeli z 21 uderzeń do bramki jeden oddajemy celny, to też ciężko oczekiwać, że będziemy tworzyć, będziemy zdobywać nie wiadomo ile bramek, dlatego na pewno, mówiąc krótko, zawiedliśmy dzisiaj i musimy zrobić wszystko, żeby takich odczuć nie mieć już nigdy w sercu Łodzi, a w kolejnym meczu wyjazdowym zrobić wszystko, żeby odnieść zwycięstwo. Dziękuję.
Dziękuję, trenerze. Pora na pytania z sali. Maciek.
Dobry wieczór, Maciej Winczewski, Radio Widzew. Panie trenerze, chciałem zapytać, pierwsze pytanie o ten moment, gdy straciliśmy bramkę. Tam dwóch zawodników Korony nabiegało na tą piłkę sparowaną przez Gikiego. Od nas tej asekuracji trochę zabrakło. Czy na gorąco któryś z zawodników miał tam być, czy jak to wyglądało z pana perspektywy?
Piłkarz nabiegał po, nazwijmy to, diagonalnej i ci, którzy byli po jego stronie, którzy mogliby przełączyć się na jego krycie, byli odpowiedzialni za ewentualny wyblok. Zresztą Kerki, który pełnił tę rolę, to on nawet zmienił nieco tor lotu piłki niefortunnie. Ale nie jestem w stanie teraz odpowiedzieć konkretnie, bo kluczowe było to, że piłkarz biegał diagonalnie i ci, którzy akurat byli przy nim, to w teorii nie powinni biec, a strzelił z tego sektora po lewej stronie, gdzie w tamtym momencie był bodajże Gongi, który odpowiadał za wahadłowego chyba Matuszewskiego, ale to są takie chyba, chyba, chyba. Na pewno to wymaga jeszcze raz przejrzenia sytuacji i wtedy, jeżeli mogę powiedzieć, podania werdyktu.
Drugie pytanie trochę w nawiązaniu do tej konferencji naszej przedmeczowej, gdzie pytałem o tą może frustrację, która czasami mam wrażenie, że się pojawia w momencie, kiedy my rozbujamy przeciwnika z lewej na prawą, tworzymy sobie sytuację, a nie wpada, w końcu wpada, ale w drugą stronę. Czy nie chcieliśmy trochę wykorzystać może też warunków, które były w pierwszej połowie, bo ta mżawka powodowała, że piłka po prostu szybciej chodziła i może trzeba było spróbować częściej sprawdzić gdzieś sprzed linii pola karnego mamy Kerkiego, mamy Frana czy Juliana, którzy mają dobre, mocne i celne uderzenie.
Nic się nie zmienia, to w dalszym ciągu nie jest zabronione. W 21 strzałach jeden celny.
I trzecie ode mnie, dotyczące zmiany Samuela, czy coś tam złego się stało i braków w kadrze meczowej Antka. Czy to spowodowane urazem, czy po prostu takie wybory personalne? Dziękuję.
Kozi w jednej akcji poczuł napięcie zwiększone mięśnia i to było na zasadzie takiej, że w teorii mógłby zacisnąć zęby i walczyć, ale z drugiej strony nie wiadomo było, czy to było tylko spięcie mięśnia, czy jakiś uraz, który mógłby się pogłębić. Dlatego uznaliśmy, że lepiej będzie od razu zareagować zmianą, tym bardziej, że Luigi jest gotowy. W przypadku Antka to jedna z trudniejszych, powiedzmy, decyzji personalnych.
Panie trenerze, Robert Fiśko, Telewizja Toja, twierdza padła. Chciałem zapytać o nastroje w szatni, o to, czy jesteście na siebie źli, czy analizujecie, czy może po prostu przechodzicie do porządku dziennego i już.
Nie chciałbym się za grupę wypowiadać, bo sam jestem raczej z tych, który nie stara się narzucać swoich emocji, swojego nastroju, tylko zobaczyć, co myśli albo co uważa dany piłkarz bądź grupa piłkarzy, bo nieważne, czy Czy jest jakieś, nie wiem, potężne zdenerwowanie, które ktoś eksploduje, zaczną wszyscy na siebie krzyczeć i w ten sposób wyczyszczą, powiedzmy, atmosferę jakiegoś takiego napięcia, to ja w to po prostu idę. Jeżeli szatnia potrzebuje spokoju i w tym uznam, że to jest skuteczne, to pójdę w spokój. Najważniejsze jest to, żeby dotrzeć do przyczyny, a nie iść tylko w schemat na zasadzie jest źle, to pokrzyczmy i wtedy będzie widać, kto ma tak zwany charakter. No, charakter można pokazywać w inny sposób, czyli pracą można pokazywać trzymaniem standardu, byciem konsekwentnym i braniem na siebie w kluczowych momentach, a nie wskazywaniem słabości albo tego, kto jest najsłabszy. Najsilniejsi biorą sprawy w swoje ręce i nie muszą tego robić krzykiem.
Nie lubię mówić na gorąco. Nie ma pan pretensji do siebie o zmiany?
Czy mógłby pan doprecyzować pytanie?
Gong? Niewiele. Łukowski niewidoczny.
Bardzo łatwo inaczej. Tak, chciałbym, żeby każda zmiana powodowała, że któryś piłkarz, który wejdzie, zdobędzie bramkę, zaliczy asystę, jakąś kluczową interwencję, ale niestety tak to nie działa, przynajmniej ja nie znam takiego sposobu, jak to zrobić. Na pewno obydwaj chcieli bardzo pomóc, na pewno bardzo im zależało. Połuko, który grał w dłuższym wymiarze, widać było, że chciał za każdym razem dać coś ekstra i za każdym razem zamiast grać najprostsze rozwiązanie, to szukał bardziej skomplikowanych i stąd mogliśmy oczekiwać, że szczególnie po ostatnich jego występach, że będzie chciał dać coś ekstra i powiedzmy tą sytuację chociażby z Gdańska teraz przykryć i to czasami może działać w drugą stronę, że im bardziej ktoś chce, tym bardziej się spina, tym bardziej jego decyzje są powiedzmy inne niż by miał w takim optymalnym pobudzeniu, ale tutaj na pewno na sam koniec odpowiedzialny i winny całemu złu jestem ja.
To jeszcze pytanie ostatnie. Przerwa na reprezentację. Zawsze się mówi o tym, że lepiej szybciutko się odbić, zagrać drugi mecz, wygrać, a tu macie 2 tygodnie i jak to wszystko rozgryźć?
Byliśmy już w takiej sytuacji, niestety musimy wykorzystać podobne, jeżeli powiem podobne zasady, czyli wykazać się jeszcze większym charakterem i pokazać przy tym dłuższym okresie, gdzie będziemy cały czas być tym przegranym z ostatniej kolejki, mieć na koncie powiedzmy porażkę, pracować dłużej Forma się zmienia, bo w tym tygodniu nie będziemy mieli gry wewnętrznej, gry, przepraszam, sparingowej, coś, co nie wiem, czy było podane już wcześniej przez nasze media, ale gry wewnętrznej nie będzie, czyli będzie trochę inna forma przygotowania, bo przed kolejnym maratonem, który nas czeka łącznie z pucharem, to podjąłem taką decyzję, żeby zmienić formę i będzie gra wewnętrzna. Ale generalnie no, w sporcie nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się ma to, co się chce i tym bardziej po porażkach. Ja nie wiem, jakiego zdania, sformułowania użyć, ale to są dla mnie kluczowe momenty, żeby zobaczyć, co w przyszłości może się jeszcze lepszego dla nas wydarzyć i podczas reakcji po niepowodzeniach.
Dziękuję.
Jarek.
Jarosław Winczyk, Łódzki Sport, dzień dobry. Dobry wieczór właściwie. Panie trenerze, chciałem zapytać o Alvareza, bo po wejściu do gry takim pełnym Kerka, tego piłkarza nie ma właściwie, to on zginął zupełnie, ale jeśli się pokazuje, to tak naprawdę w moim, tak ja to widzę, w defensywie. On kolejny mecz, w którym Alvarez stworzył sytuację przeciwnikowi.
W założeniu ci dwaj piłkarze grają na nieco innych pozycjach i wcześniej odpowiedzialność bardziej ze względu na chociażby mobilność Łuko. Fran częściej był pod grą i częściej był między liniami i dzięki temu można powiedzieć, że on więcej miał tych zagrań za linię obrony czy takich kluczowych. W momencie, kiedy Kerki jest na pozycji dziesiątki, on operuje bardzo często między liniami, bardzo często z Franem wymieniają się pozycje, a Fran pełni rolę drugiej szóstki w naszej budowie, to samo przez się będzie po prostu mniej widoczne, ale to, że ktoś nie daje finalnego podania, to nie jest wcale problem. Podam przykład chociażby jego podania bodajże do Sypka za linię obrony, później do Gongiego, który powinien w pierwsze tempo od razu dogrywać piłkę w pole karne. To są takie podania mniej widoczne, działania bardziej nacechowane taką, powiedzmy, niewidoczną pracą, ale w dalszym ciągu myślę, że bardzo wartościowe dla zespołu. Ale oczywiście też chciałbym, żeby za każdym razem błyszczał jeszcze bardziej od Kerka, przy założeniu, że Kerk będzie grał dobrze.
Drugie pytanie Rondicia dzisiaj. No dzisiaj nie było go właściwie. On nie stworzył, nie doszedł do żadnej sytuacji dzisiaj. To czy może ta zmiana, nie wiem, z Hamuliciem mogłaby być, nie wiem, dziewiątka za dziewiątkę. Jak pan to wytłumaczy?
No tak się zastanawiam, co by było, gdyby na wejście w pierwszej sytuacji po wejściu Lirima, któremu dograł piłkę na bodajże 6. metr i tam minimalnie przychybił, chybił, to chyba znowu byłby gwiazdą, ale nie chciałbym tu oczywiście tak przekąsem odpowiadać w żadnym wypadku, ale W momencie, kiedy straciliśmy bramkę, uznałem, że nie będę utrzymywał tej samej struktury i tego samego ustawienia piłkarzy po to, żeby nawet złożyć jednego, wsadzić, mówiąc kolokwialnie, jednego piłkarza więcej w pole karne. Idea była taka, żeby zmienić i w teorii zmieniliśmy system, grając już bez dwóch szóstek, z jedną szóstką, z dziesiątką na Kerka, jako Kerk i Kerk jako dziesiątka i do tego dwóch napastników, czyli jedna głowa więcej, dwie nogi więcej w polu karnym w teorii, gdzie mogliśmy też zagrać bezpośrednio. Przez to, że drużynę, linię obrony w nawiązaniu też do pana pytania wcześniejszego, linię obrony mogliśmy wciągnąć jeszcze głębiej i nawet jeżeli te podania nie mogły znaleźć drogi do napastników, oni mogli zgrywać piłkę, jak raz to bodajże zrobił Kerk, chyba tam był jeszcze spalony, ale taka była idea, żeby skoro przez 80 minut tworzyliśmy sytuację, mieliśmy jakieś sytuacje i piłki nie skierowaliśmy do bramki, to uznałem, że podejmę ryzyko i w tym chaosie spróbuję stworzyć swój chaos, który być może da nam bramkę.
I ostatnie pytanie o Cybulskiego.
Pomyliłem się.
Bo dzisiaj wydawało mi się, nie wiem, ja to widziałem, że był najgroźniejszym, najbardziej kreatywnym piłkarzem z przodu. Czego brakuje temu chłopakowi, żeby przyszły do niego liczby?
Myślę, że mu niczego nie brakuje, ale inni piłkarze te same błędy albo te błędy, które popełniali w młodości, teraz popełniają ich mniej dzięki temu albo przez to, że wcześniej je popełniali. On jest być może na tym etapie, bo to jest młody chłopak, któremu szukam optymalnej, powiedzmy, pozycji, bo przy tym graniu prawa strona, lewa strona to jest ogromna różnica. Myślę, że największą jakość dawałby na prawej stronie jako prawonożny piłkarz, ale całe życie grał na lewej stronie. Ma jeszcze odruchy takiego zejścia do środka. Ja myślę, że w jego przypadku szczególnie potrzebna jest konsekwencja i spokój, bo po tej sytuacji zresztą było widać jego mowę ciała, że miał taki moment i czuł na sobie nawet taką odpowiedzialność, że spokojnie powinien zdobyć bramkę, otworzyć wynik meczu i można powiedzieć nawet ciągnąć grę drużyny do przodu, a miał taki moment, powiedzmy, gdzie jego mowa ciała mówiła, że zepsułem. I to jest, myślę, skróciłbym to albo spuentował krótko, doświadczenie i liczba powtórzeń minut spędzonych na boisku po to, żeby ta pierwsza wpadła, a jak pierwsza wpadnie, to będzie dobrze.
Dziękuję.
Trenerze, jestem już.
Trenerze, dobry wieczór. Proszę, proszę. A mogę zaczekać. Ja proszę. Trenerze, dobry wieczór. Mam pytanie o Huberta Sobola, bo ten chłopak wszedł w Gdańsku, mógł mieć asystę, nie udało się, ale ogólnie patrząc na wcześniejszy jego sezon, co prawda dwa poziomy niżej, oczywiście tego nie kwestionuję, ale no zdobył ponad 20 bramek. Co się dzieje? Jak ten chłopak wygląda na treningach, że dostaje no tak mało minut?
Niestety mam tylko 11 miejsc, tylko 5 zmian i to jest największa przyczyna. Hubert nawet w treningu, w momencie kiedy gramy, podając przykład konkretny, gramy 10 na 10, gramy z jednym napastnikiem, to jedna drużyna trenuje z jednym napastnikiem, druga z drugim i ten trzeci musi patrzeć z boku albo trenować na innej pozycji. I Hubert bardzo często starał się i często schodził między linie, dlatego był też próbowany na niższej pozycji, w sensie niżej ustawiony jako dziesiątka, jako ósemka i stąd po prostu decyzja personalna i uznałem, że walory i atrybuty Hamu w tym meczu będą bardziej potrzebne niż Sobiego.
Dziękuję.
Trenerze, Maciek Nowocień, nie pracuję już w łódzkich mediach, ale jestem przyjacielem Bogusia Kukucia, który zawsze z nami siedział i trener wie, że zawsze zadawał trudne pytania. Ja nie umiem takich zadawać, więc jakby trener mógł powiedzieć jakieś takie ostatnie słowo Bogusiowi, bo mi się łzy już cisną do oczu.
Przepraszam, zawiodłem pana. Tutaj rozmawialiśmy zresztą tuż przed pogrzebem. I pan Boguś mówił, że jeszcze przed meczem z Lechią, że najważniejszy mecz to mecz z Koroną i z Rakowem. Nie wytłumaczył, nie było, w sensie mnie tego nie powiedział i nie wytłumaczył mi, dlaczego tak było, ale wierzę, że to był ważny mecz i mam takie poczucie, że to był bardzo ważny mecz i dlatego mam w związku z tym bardzo dodatkowo negatywne odczucia i emocje w związku z tym, dlatego mogę powiedzieć, że zawiodłem go, ale
Niepotrzebnie.
niestety to jest normalne w sporcie, że choćbyś się bardzo starał, choćbyś bardzo chciał, czasami nie zrobisz tego, co inni by też chcieli, żebyś zrobił dla nich i po prostu ja myślę, że to jest moment, tak samo jak rozmawialiśmy w kontekście piłkarzy, tego, że to są kluczowe momenty, bo ja finalnie będę ich oceniał, ale to jest tak samo moment bardzo ważny dla mnie, jak zarządzić drużyną, jak teraz z nimi porozmawiać, co im powiedzieć, żeby oni z jednej strony czuli, co robią dobrze i byli w tym konsekwentni, a co jasno musimy poprawić po prostu. A w przypadku Nestora to są momenty, w których nie ma mądrego po prostu. I ja nie jestem w stanie powiedzieć nic takiego, co by było pomocne komukolwiek. Ja wiem, że ostatnia rzecz być może, która cały czas tli mi się w głowie, bo też konferencje to były szeroko komentowane przez niejedną osobę. Bardzo często my mamy takie podejście, w przypadku Nestora było w zasadzie, czemu on jest na tych konferencjach, dlaczego on zadaje te pytania, on wszystkich irytuje. A mnie nie irytował, tylko kluczowe jest, żeby spojrzeć na każdego człowieka i na wszystkich ludzi, nie to, co mają najsłabsze, albo to, co ludzi irytuje czy denerwuje w danym człowieku, tylko co ma najlepsze. I na tym się tylko skupia. I ja tak pracuję trochę z piłkarzami, że nie skupiam się na tym, że ktoś może mieć słabszą technikę, ale świetnie biega i bardzo dobrze wybiega za linię obrony. To taki przykład trochę poza tematem, ale kluczowym tematem było to, że pan Bogusław w dzisiejszym świecie, który jest w pełni skomputeryzowany, cyfrowy, wszystko jest na kliknięcie palców, nikt nawet się nie wysila na to, żeby coś zapamiętać, albo bardzo mało jest takich pasjonatów, którzy się coś chcą zapamiętać. On wszystko notował w swoim zeszycie. On te wszystkie rzeczy mówił z pamięci, pomimo tego, że to nie było łatwe do odpamiętania, niektóre fakty i połączenie. A on miał w sobie tą pasję i robił to wszystko. Widać, że nie chciałbym nazwać tego błędem, ale z ogromną pasją w oczach i to jest coś nieprawdopodobnego. I to myślę, że powinno z nami zostać zapamiętane na zasadzie, że bardzo łatwo kogoś skreślić, kogoś potraktować. To ten, który marnuje mój czas, to ten, który marnuje czas konferencji. On nie marnował czasu, on nam pokazywał, że człowiek może przez tyle lat żyć pełen pasji i w miejscu, w którym tę pasję przejawiał, odejść.
Dzięki.
Dziękujemy.
Jeszcze ja pozwolę sobie zadać jedno pytanie. Taką właściwie prośbę mam o wytłumaczenie, bo może ja jestem za głupi na to. Natomiast jak to jest, że w meczu we Wrocławiu w poprzednim sezonie Gikiewicz wybija piłkę, gdzieś smyra, chyba Nahuela wtedy w głowę, mamy rzut karny. W dzisiejszym meczu Memla nie trafia w piłkę, trafia za to w głowę Frana i tego rzutu karnego nie ma, mimo tego, że nasz eksportowy arbiter sprawdza sobie kilka minut tą sytuację. Może ja jestem za głupi, może te zasady są dla mnie niezrozumiałe, może trener będzie tak łaskawy i coś więcej powie.
21 strzałów, 1 celny. Sam na sam. Nie trafiamy z 6 metrów. Decyzja nawet najbardziej zinterpretowana, bo to cały czas oczywiście jest kwestia interpretacji jako niekorzystna dla nas. Boli. Bardzo boli taka w 98 minucie albo 120, bo wtedy już nie ma szansy na reakcję. Tu mieliśmy dużo czasu na reakcję i na pewno bardziej zasłużyliśmy w tamtym momencie na wykorzystanie jakiejś sytuacji. Ale naprawdę obiecałem sobie kiedyś, szczególnie próbując zawodu sędziego, że nigdy nie będę skupiał się na tym, co ktoś mi może dać albo co ktoś może zrobić lepiej, tylko co ja mogę zrobić lepiej, żebyśmy wygrali, żebyśmy stworzyli więcej sytuacji albo przynajmniej więcej, przynajmniej jedną wykorzystali. Wtedy byłoby całkiem inaczej, ale w moim przypadku, w mojej roli myślę, że to byłaby droga donikąd skupiać się na cudzych działaniach i na cudzych interpretacjach. Tak po prostu zadecydowałem i taki będę.
Czy mamy jeszcze jakieś pytanie? Ostatniego pytania nie będzie. Dziękuję wszystkim za udział w dzisiejszej konferencji. Dziękuję trenerze.